Widzicie tą kalamitkę? Tą jedną nasmarujecie to samo co to. Tylko że wtedy trzeba by trochę posmarować, no mówię dłużej. Co 300 kulek jest komunikat na sterowniku, robimy przegląd prasy, tak? Czyli uzupełniamy smar. On wyjdzie już pewnie po 150, się skończy ta tuba. Ale pilnujmy się tych 300, nie zaglądajcie tak naprawdę wcześniej, nie? Jest komunikat, wchodzimy go, później resetujemy. Uzupełniamy smar, tam dolewamy oleju, takie rzeczy.
To co, jak pójdzie po 150?
To jest, po 150 już go tu nie będzie.
A.
Ale nie przejmujcie się tym, bo nikt tego jeszcze nie wyliczył, kiedy ten smar się kończy.
Aha.
Może po 200 się skończyć. Ale to on i tak jest.
Ale nie zapowietrzy się?
Nie. Macie tu główne do łożyska. Z drugiej strony jest to samo, tylko że ten kapsel jest zielony, trochę go nie widać, ale już wiecie, że ona tu jest. O jakichś tam stworzniach na siłowniku to już nie muszę <laughs> mówić, bo to gdzieś tam wiadomo, gdzieś te stworzonki tam się ruszają, to gdzieś tam też od czasu raz na rok można coś tam psiknąć.
Z jednej i z drugiej strony.
Tu od dołu, na zawiasach podłogi. O, tutaj są dwie skitrane. Tu jedna, tu druga. Jedna i druga, nie? Też raz na rok jak tu dacie, nie trzeba. Po tej podłogi ile wy tam będziecie otwierać?
No teraz to coś było smarowane chyba ją.
Smarowane. I zawias klapy. A zawias klapy, ta kalamitka nam się pojawi wtedy, jak mamy ją zamkniętą. To tu jest kalamitka. Ta i z tamtej strony.
Tam u góry będzie.
Tak, ona będzie od samej góry. Co tu jeszcze gdzieś jest? Jakieś tam siłowniczki, takie rzeczy, no. Tam, gdzie ta naklejka taka wam się też pojawi, to można śmiało czasami, mówię sobie, przesmarować. Ale to z reguły, wiecie, jak ona chce po 300 przegląd, wy jesteście na środku pola. Robimy olać to, jedziemy dalej, nie? Zjeżdżacie do domu, dopiero smarujecie. Trochę przeciągnie się, nic się nie dzieje. O odchylenie komory. O większy stopień zbicia. Bo jak zbijacie, to komora się rozchodzi. A rozejdzie wam się tu więcej, gdyż macie oszukane przez tę blaszkę. Nie? To blaszkę musi jeszcze ten czujnik dodać ją sobie tak jakby, no i jest wtedy bardziej zbite. Możecie, no mówię, słomę to tak jak się będzie pamiętało, można przerzucić do góry, żeby ta słoma też tam nie była zbita, nie wiadomo jak. O mi chodzi, jest zielona blaszka, ona jest wyznacznikiem na równo z podkładką, że łańcuch jest napięty. To samo, jak zobaczycie, że sprężyna wyszła dalej poza blaszkę, odkontrowywujemy kluczem tym 24, dociągamy na równo podkładka z blaszką, nie musi być co do milimetra na równo, aby była blisko. I dokontrowywujemy. To macie tam napinacz taki, tu macie taki napinacz i tu macie taki napinacz. Zmniejszamy olej. To chodzi o mimośród, bo ona chodzi tak, ta pompka. I im jak ją wkręcimy, to mam mniejszy skok. To tak to sobie można dozować. Różnie to tutaj jest. Oczywiście on się trochę ten olej tam lubi, kurna, gdzieś tam upocić i takie rzeczy, bo to nigdy czyste nie będzie.
Napęd pompki. Jakby wam to przestało działać, to jest napęd jest dziwny. Zobaczcie, na przewodzie paliwowym. Tak sobie to McHale wymyślił. To jest łącznik elastyczny. Tak my mówimy, że to jest przewód paliwowy. Że po prostu pompeczka jest napędzana takim kawałkiem wężyka. Stąd bierze napęd, tu przenosi. No i bardziej bym wolał, jakbyście nawet nie mieli tego oleju, to do smarowania łańcuchów ten od pił, co się czasami kupuje, ten ekologiczny, jakiś zielony, coś takiego, nie?
Chwilę.
No, nie lać jakiś tam, aby czysty, no. Ale najbardziej obstawiam za tym gulfem, tym oryginałem, bo wiem, że to się trzyma tego łańcucha, a nie spływa po. No to tak, to tu pozakręcamy.
To do czego?
Jest ich 25 sztuk? Do noży. Wyjmujemy nóż, chcemy pracować bez noża, to wkładamy zaślepkę.
Korek.
Tylko po to, żeby te miejsce było czyste. I tak uwierzcie mi, że jak będziecie na opuszczonych nożach w podłodze robić słomę i później dużo tej słomy będziecie mieli, a później będziecie chcieli wjechać w siano, czy coś znowu siano, kiszonkę jakoś na jesieni i jakby noże nie chciały wyjść, nie? Bo to też czasami jest, że tam się nie pojawi ten symbol, że wyszedł, kilka razy tym guzikiem. Zamknij, otwórz, zamknij, otwórz, bo trafi się ta słoma mimo wszystko napchać w TTT i nie dać. To 50 bar tylko, tak? To dużo i niedużo na taką belkę. Ale to są tylko sporadyczne przypadki. Tych, którzy powiedzmy to zapomną i tak by nie wiedzieli co zrobić. Jak zrobić? No jak one już wam wyjdą, a nie chciałyby się schować, można wszystkie wyjąć. Ja zaraz wam pokażę jak. Powietrzem sprężonym oczyścić, powkładać i powinny działać znowu. Oczywiście je ostrzymy. Jakbyście chcieli, to mamy tam ostrzałkę, to tam będzie można po sezonie, czy jak tam przywieźć, czy jak i się tam je przeostrzy. Tu się smaruje raz na sezon, 3 razy maks smarownicą. Żeby nie było za ślizgo, żeby nie było za dużo tego smaru, bo czasami tak bywa, że jak macie dobry, potężny pokos, albo nierówne łąki, coś w tym stylu, żeby ono się za szybko nie odzywało, bo to chroni podbieracz. Czyli wy jak się w nierówność władujecie, to pierwsze co to jest duży trykot słychać. Palce stoją, nic się nie łamie, nic się nie dzieje, odzywa się sprzęgło. Ale jak ma za ślizgo, to też nie jest za dobrze. Czyli tak raz w sezonie, 3 razy smarownicą. Przyjdziecie jednego dnia, powiedzmy w sezonie, teraz jest nasmarowane, to w tym roku nie ruszamy. Przyjdziecie w drugim.
Jak będzie się tu ślizgało, to podbierak nie będzie chodził.
Były takie sytuacje, że za dużo tu smarowali.
Why you're always trying so hard to make me surrender? Why you're always in my face? Do you really think it's over? 'Cause I've been kicked when I'm so down, too much until it's numb. And there's nobody, nobody can steal My fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. Now the sword is in my hands. I'm holding on for dear life. If you try to take it away from me, I hope you're up for a fight. 'Cause I've been kicked when I'm so down, too much until it's numb. And there's nobody. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my fire. Nobody can steal my soul. Nobody can steal my soul.